Prawa dziś czternastka bije z prawa. Brawa. Wielkie brawa, a teraz słynna jedynka. Szkoła podstawowa numer jeden w jedynce tak zwane smoki i rycerze. Chodźcie do nas, chodźcie do przodu, stratujcie fotografa. Jedynka! To jest szkoła smoków, Dragon School.
Ja zauważyłem, że smok nie ma jedynki. To chyba nie jest e, przypadek.
Tak jest. Smok bezjedynkowiec. Pająki!
Pająki! Robale!
Pająki, co wy macie zrobić? Łapać w pajęczynę szczęście! Brawa dla pająków z jedynki!
Proszę Państwa, to jest też szkoła, która nie stawia e, jedynek, dlatego e, nazwa jedynka.
W lewo, jedynka, idziemy w lewo.
Tam są same dobre stopnie.
Brawa dla jedynki! Smoki! Proszę, nie zjedzcie nikogo. Panie prezydencie, uwaga! Głodny smok! Wiedźmy, wróżki, strzygi z jedynki! Wielkie brawa S P jeden!
Jedynka!
Boli ją jedynka! Czy jest stomatolog? Jedynka!
Jedynka!
To jest średnia ocen tej klasy. Brawo! Ale za to ładnie wyglądacie. Zespół śpiewa, proszę bardzo, dla jedynki, jak żyjecie jeszcze. Chłopcy i dziewczynki, gramy. Jedynka! I tańczymy! Jedynka! Tak się bawi jedynka!
Z tamtej strony jeziora stoi lipka zielona, a na tej lipce, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają.
Hej! Hej!
A na tej lipce, na tej zieloniutkiej trzej ptaszkowie śpiewają.